Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawiam w dwóch odcinkach. Drugi odcinek jest bonusem dla osób wspierających kanał. Teraz pokażę Ci, jak przyjąć pierwsze warunki, które pozwolą w tym równaniu otrzymywać dwa różne rozwiązania. Po pierwsze, zaczniemy od założenia. Zakładamy, że mianownik drugiego ułamka jest liczbą różną od zera. Minus jedynkę przenoszę na prawą stronę i otrzymuję coś takiego, czyli x należy do zbioru liczb rzeczywistych bez jedynki. Następnie, moi drodzy, będziemy to równanie troszeczkę upraszczali, to znaczy pomnożymy je obustronnie przez dwa razy x odjąć jeden. To mnożenie spowoduje, że znikną ułamki. Zobacz, dwójka skróci się z tą dwójką i zostanie x dodać jeden razy x odjąć jeden. Znak minus przepisuję. Wymnażam ten ułamek przez to wyrażenie, wtedy x odjąć jeden skraca się, zostaje dwójka, prawda? Więc przez tą dwójkę muszę pomnożyć teraz licznik. No to mamy dwa razy dwa, może tutaj zapiszę x jeszcze, dwa a odjąć jeden, minus pięć razy dwa to minus dziesięć. To się równa zero. Doprowadźmy to równanie do najprostszej postaci. Tutaj mamy wzór skróconego mnożenia. Następnie ten nawias wymnażam przez minus dwa x. Teraz ustawię wszystkie wyrazy zgodnie z malejącą potęgą, wykładnikiem potęgi stojącym przy niewiadomej. Zaczynam od x kwadrat. Później mam minus cztery a x dodać dwa x, to ja tutaj to zapiszę w ten sposób. Zobacz, dwa odjąć cztery a i x będzie poza nawiasem. No i jeszcze minus jeden odjąć dziesięć to jest minus jedenaście. I tutaj uwaga. W tym miejscu powinien być nawias kwadratowy. Dlaczego? Ponieważ przed całym ułamkiem stał znak minus i ten minus będzie nam zmieniał znaki wyrażenia, które stoją wewnątrz, na przeciwne. Więc jak to tutaj pozmieniamy, to ten początek jest ok. Natomiast tutaj muszę dopisać plus dziesiątkę. Minus jeden dodać dziesięć to jest plus dziewięć. O, i tutaj musimy sobie dopisać plus dziewięć. Taki drobny błąd. Zobacz, otrzymaliśmy w tym miejscu równanie kwadratowe. Żeby równanie kwadratowe miało dwa różne rozwiązania, to pamiętamy, że delta takiego równania musi być liczbą dodatnią. I to jest pierwszy warunek, który musimy tutaj spełnić. Delta dodatnia.
No to stwórzmy taką nierówność z deltą, czyli wzór b kwadrat odjąć cztery a c. U nas rolę współczynnika b pełni ten nawias, to znaczy dwa odjąć cztery a musimy podnieść do kwadratu, od tego odejmuję cztery razy jeden stojące przy x kwadrat i razy c. To ma być dodatnie. Następnie tutaj tworzę wzór skróconego mnożenia, czyli mamy cztery odjąć dwa razy dwa razy cztery a to jest szesnaście a, dodać cztery a do kwadratu to szesnaście a kwadrat i odjąć trzydzieści sześć, większe od zera. Następnie porządkuję tą nierówność w ten sposób. cztery odjąć trzydzieści sześć to jest minus trzydzieści dwa. Dodatnie. Dzielimy obustronnie nierówność przez szesnaście i mamy a kwadrat odjąć a odjąć dwa większe od zera. Mając taką nierówność, musimy znaleźć rozwiązania tej nierówności. Więc możemy policzyć kolejną deltę lub skorzystać z metody grupowania wyrazów. Ja tutaj wyznaczę deltę. Delta to się równa minus jeden do kwadratu odjąć cztery razy jeden razy minus dwa. Czyli to jest dziewięć. Pierwiastek kwadratowy z delty to się równa trzy. A jeden równa się minus b odjąć pierwiastek kwadratowy z delty podzielić przez dwa razy a. jeden odjąć trzy to jest minus dwa, podzielić na dwa to minus jeden. Lub drugie rozwiązanie. jeden dodać trzy to cztery, podzielić przez dwa to dwa. I teraz wyobrażamy sobie oś. Na tej osi zaznaczamy rozwiązanie minus jeden oraz dwójkę. Kółeczka są niezamalowane, ponieważ nie mamy dopuszczonej równości tutaj. Ramiona paraboli. No właśnie, skierowane są do góry, ponieważ współczynnik stojący przy a kwadrat jest dodatni. A my mieliśmy wyznaczyć te rozwiązania, które są nad osią a. Nad osią a mamy tą część wykresu i tą część wykresu. Więc tutaj będzie przedział a należące do liczb od minus nieskończoności do minus jedynki, suma od dwójki do plus nieskończoności. I to jest, moi drodzy, pierwsza część rozwiązania. Za chwilkę będę pokazywał drugi warunek i, i pokażę też, jak wyznaczyć ten końcowy przedział.